Jesteśmy wysoko, aczkolwiek pierwsza kwarta na to nie wskazywała. Po pierwszych 6 minutach wynik był bodajże 10-12 dla przeciwnika, czy tam 10-10 był remis. Naprawdę postawili ciężkie warunki. Z biegiem czasu myślę, że nasza ławka rezerwowych okazała się kluczem do zwycięstwa w tym spotkaniu. Przez co mogliśmy utrzymać bardzo duże tempo pojedynku.
Już drugi raz jesteś na parkiecie, już punkty. Była lekka presja w tym meczu?
Szczerze powiem, że jak wszedłem, lekką tremę miałem, lekko byłem zdenerwowany, ale szybko chłopaki pomogli mi się odnaleźć na boisku. Zrobiłem dwie głupie straty, ale dałem też jeden rzut celny za 2 punkty. Myślę, że najgorzej nie było.
No mamy teraz bardzo ciężką sytuację, tak? Odszedł do nas Robert Johnson do Rosji, do mocnego klubu, do mocnej ligi. Właściwie odszedł nas też Tavarius Shine, czekamy na nowego zawodnika. Przyszedł nas Mike Fraser, uczymy się na nowo grać z tym składem, co mamy. Myślę, że z każdym meczem jest coraz lepiej. W zeszłym tygodniu przegraliśmy 50 ze Szczecinem, teraz już trochę lepiej, nawet z mocniejszym zespołem, więc myślę, że cały czas jest krok do przodu. Mam nadzieję, że po prostu z każdym meczem będzie coraz lepiej.